Cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was z testem na żywo produktu, o którym Wam ostatnio wspominałam. Jest to Essence Forbidden Volume False Lash Mascara Top Coat. Tak ten produkt wygląda. I tak jak sama nazwa wskazuje, jest to top coat do rzęs, który mamy aplikować już na pomalowane rzęsy. I tak, jeśli chodzi o informacje, jakie podaje tutaj producent na stronie internetowej, to tak. Sztuczne rzęsy, nie potrzebujesz ich, jeśli użyjesz tego top coatu, bogatego w czarne włókna. Może być używany jako top coat na dowolną maskarę, nadając jej efekt sztucznych rzęs. Intensyfikuje każdy makijaż oka, nadaje spojrzeniu zakazany efekt objętości sztucznych rzęs, szczególnie wraz z maskarami Forbidden Volume. I tak, jego cena w Polsce to 11,99, więc naprawdę niewiele. I tak, jest to produkt, który już kiedyś jakaś inna firma wypuściła, już nie pamiętam, czy to był Donegal, czy jakaś inna firma. W każdym bądź razie jest to produkt, który wygląda jak tradycyjna maskara do rzęs, tyle że jak tutaj się przypatrzycie, na tej szczoteczce jest mnóstwo właśnie takich malutkich włókienek, które mają się przyczepiać do naszych naturalnych rzęs i właśnie według producenta mają dawać efekt, jakby się przykleiły sobie sztuczne rzęsy. Co tutaj jeszcze? Ma być to zakazany efekt objętości. W każdym bądź razie może to być efekt taki naprawdę intensywnych, pogrubionych rzęs, właśnie, które mają wyglądać jak przyklejone sztuczne rzęsy. Więc zobaczymy, przetestujemy sobie, jak ten produkt działa. Ja już mam oczy pomalowane i żeby było ciekawiej, pomalowałam sobie oczy dwoma różnymi maskarami. Przepraszam, kopię w statyw. I tak, prawe oko pomalowałam maskarą Eveline Volumix Fiberlast. To jest ta maskara, która ma bardzo podobną, a nawet wręcz powiedziałabym identyczną szczoteczkę jak tuż nie Volume, tylko Wonder bodajże z Oriflame. Ona jest taka, tutaj na dole te włoski są krótsze, a u góry dłuższe. Jeżeli kojarzycie tą maskarę Wonder z Oriflame, to tutaj te szczoteczki moim zdaniem są identyczne. Więc prawe oko maskara Eveline, a lewe oko Essence Get Big Lashes Volume Boost Mascara. To jest też mój ostatni zakup, też go pokazywałam Wam już. I to jest znowu maskara z taką grubą, dużą szczoteczką. Powiem Wam, że na rzęsach Oba tusze wyszły wręcz identycznie, natomiast właśnie myślałam, że będzie większa różnica między nimi, ale zobaczymy, jak właśnie ten top coat poradzi sobie na dwóch różnych tuszach. Pokażę Wam teraz jeszcze, jak wygląda efekt właśnie przed nałożeniem tego top coatu, właśnie jak wyszły oba te tusze na rzęsach i przechodzimy do aplikacji. Ok, przybliżyłam się do Was trochę. Mam nadzieję, że będzie wszystko ładnie, dobrze widać. Będę zerkać trochę w dół, bo mam tutaj, wiecie, przed sobą lusterko, ale mam nadzieję, że w podglądzie wszystko będę ładnie widzieć, żeby Wam też dobrze pokazać. Dobra, zaczynam od lewego oka. Zobaczymy, jak sobie ten top coat poradzi, jaki będzie efekt. O, tak ta szczoteczka wygląda. To jest taka tradycyjna szczoteczka z włosiem. Natomiast tu na niej jest właśnie mnóstwo takich małych włosków. Nie wiem, czy to teraz aparat wychwyci. W każdym bądź razie, no jest tu ich tak dosyć sporo. Dobra, zaczynam malować. No już się oczywiście musiałam <laughs> pomalować. Dosyć, powiem Wam, ten produkt jakby wydłuża rzęsy, przez co właśnie się pomazałam cała. Ale musicie mi to wybaczyć. Test na żywo to test na żywo. Ja jestem zazwyczaj upaćkana z maskary, więc tym razem nie jest inaczej. Powiem Wam trochę, jak widzicie, tutaj skleja ten produkt rzęsy. Tutaj przy końcu, przy zewnętrznym kąciku, ale zaraz postaram się tą szczoteczką popracować. Rzęsy od razu widać, że są dosyć mocno obklejone tym produktem. Widać, że są dosyć solidnie pogrubione. I tak malując, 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 powiem Wam, że dosyć ciężko jest te rzęsy rozczesać. Zobaczcie, jak one się posklejały. Porównajcie sobie. Oj. Porównajcie sobie teraz oczy. I no powiem Wam, że <laughs> efekt jest na pewno. Rzęsy są rzeczywiście o wiele bardziej widoczne. Natomiast właśnie są dosyć mocno posklejane. Tutaj przydałoby się czymś teraz je rozczesać. Momencik, wyciągnę sobie taki śmieszny gadżet do rzęs, który mam, który Wam pokażę w innym filmie.
I sobie po prostu rozczeszę te rzęsy. O, jeżeli one są świeżo pomalowane i jeszcze są dosyć mokre, te rzęsy, to bardzo ładnie udało mi się je teraz rozczesać i efekt mi się podoba. Rzeczywiście są wydłużone, są pogrubione. Czy wyglądają jak sztuczne rzęsy? No nie powiedziałabym. Natomiast rzeczywiście są bardzo widoczne. Pomijając to, że się porozmazywałam wszędzie, to ogólnie efekt mi się przynajmniej na tym tuszu z Essence o tym podoba. Naprawdę, naprawdę to ładnie wygląda. Tyle, że jedna rzecz. <clears throat> Zaczęłam malować się rzęsy u jakby samego ich początku i mam wrażenie, że te włoski, które są właśnie w tym top coacie, teraz bardzo mi się poprzyklejały właśnie na dole, tutaj po prostu od spodu i mam wrażenie, że zaraz mi będą oczy łzawić, bo coś mnie tam kuje, powiem Wam szczerze. Ok, biorę się teraz za drugie oko, na którym była maskara z Eveline. Zobaczymy, czy efekt będzie podobny. Na pewno już mogę powiedzieć, że właśnie dosyć ten produkt skleja rzęsy i trzeba sobie czymś poradzić, czym możemy te rzęsy rozczesać. To na pewno, ale zobaczymy drugie oko. Ok, drugie oko mam pomalowane i tak, efekt jest <laughs> identyczny. Rzęsy niektóre są pozlepiane, co mi się osobiście nie podoba, więc zaraz sobie to wszystko ładnie rozczeszę. Zdecydowanie lepiej rzęsy wyglądają, jak są po tym produkcie czymś wyczesane, jakąś szczoteczką i kiedy nie są posklejane. Wydaje mi się, że ten efekt jest wtedy bardziej taki naturalny, ale mimo wszystko bardzo, bardzo mocno są podkreślone te rzęsy. Kolejna rzecz, produkt ten wydłuża, przez co jeżeli macie naturalnie jeszcze dodatkowo długie rzęsy, to po prostu zobaczcie, co się dzieje. Końcówki rzęs przy malowaniu po prostu haczą tutaj o załamanie powieki i ja jestem osobiście aktualnie cała po prostu, o, cała brudna, bo po prostu malując i podnosząc te rzęsy ciągle w górę, tutaj końcówki rzęs mi po prostu cały czas brudziły tą okolicę, więc produkt dosyć mocno wydłuża, przez co właśnie można się wybrudzić, ale to nie jest jakiś, wiecie, mega straszny problem.
Spokojnie można sobie to przeczyścić nie wacikiem, tylko patyczkiem. Patyczkiem kosmetycznym, kiedy już po prostu ten produkt zaschnie nam na powiece. No i tak wygląda efekt końcowy. I tak wygląda właśnie efekt na rzęsach. Podsumowując, jeśli chodzi o jakby moją opinię, to tak. Efekt mi się na rzęsach podoba. Rzeczywiście rzęsy są bardziej widoczne, są bardziej podkreślone. Czy to jest jakiś efekt sztucznych rzęs? No, powiem Wam szczerze, w moim odczuciu nie, ale mimo wszystko ładnie ten produkt wygląda na rzęsach. Tyle, że właśnie trzeba go wyczesać, bo troszkę skleja rzęsy i ja efektu posklejanych rzęs nie lubię, nie przypadam za nim, więc u mnie podstawą właśnie po nałożeniu tego produktu na pewno będzie jego porządne wyczesanie, żeby ładnie rzęsy porozdzielać, żeby nie były pozlepiane. Druga sprawa, dosyć wydłuża ten produkt rzęsy, przez co ja miałam problem, bo się po prostu wybrudziłam w załamaniu powieki, tam gdzie po prostu rzęsy mi się jakby, końcówki rzęs odbijały na powiece, tam byłam wybrudzona, więc przydałoby się jakby coś, co nam zabezpieczy tą okolicę. Mam taki gadżet kosmetyczny, pokażę Wam go w następnych filmach. To na pewno ułatwi pracę właśnie z tym top coatem, ale na razie nie zapeszam. O tym gadżecie będzie w innym filmie. W każdym bądź razie właśnie tutaj trzeba uważać, żeby się za bardzo nie wybrudzić, ale sam efekt bardzo mi się podoba. Poza tym produkt jest bez problemu dostępny w drogeriach Natura, w Rossmannach. Nie wiem, czy w Super-Pharm też. Dajcie znać, czy szafy Eveline są właśnie jeszcze w Super-Pharm. Poza tym jego cena jest śmieszna. Efekt na dwóch maskarach wyszedł identyczny, więc czy macie moim zdaniem gorszą czy lepszą maskarę, produkt będzie działać tak samo. I wydaje mi się, że jeżeli macie krótkie rzęsy, mimo wszystko troszkę ten produkt je wydłuży, więc podrasuje Wam jakby naturalne rzęsy. Na pewno je bardzo pogrubi, na pewno efekt będzie taki dosyć intensywny na rzęsach. Im będziecie mieć dłuższe rzęsy, tym wiadomo, efekt będzie wydłużenia jeszcze większy. Natomiast przy krótkich rzęsach na pewno je troszkę jeszcze właśnie wydłuży. Więc ja jestem na tak. Bardzo mi się ten produkt podoba, a tak jak mówię, troszkę problem z tym No, z tym wybrudzeniem i z tym, że posklejał rzęsy, ale z drugiej strony dużo tuszów do rzęs robi to samo, że po prostu skleja nam dosyć mocno rzęsy, więc to mu można, wydaje mi się, wybaczyć przez to, że efekt jest naprawdę ładny, cena jest śmieszna, można go bez problemu dostać, więc ja jestem na tak. Dajcie znać, co Wy na ten temat sądzicie. Czy wkurzałoby Was to, że musicie jeszcze rzęsy dodatkowo właśnie rozczesywać, <laughs> czyścić sobie tutaj gdzieś załamanie powieki i tak dalej. Jestem ciekawa po prostu, co Wy na ten temat sądzicie. W moim odczuciu fajny produkt, tyle, że właśnie takie dwa drobne minusy, natomiast nie waży to jakby na ocenie całego produktu, bo działanie wydaje mi się, że jest całkiem w porządku. Ale tak jak mówię, jeżeli macie inne zdania albo chcecie się w ogóle podzielić ze mną swoją opinią na temat tego produktu, może go używałyście, to dajcie koniecznie znać w komentarzach, bo jestem bardzo ciekawa, co właśnie Wy na ten temat myślicie. Jeżeli Wam się test podobał, to oczywiście kciukujcie w górę, bardzo będzie mi miło. Jeżeli macie ochotę, żebym nagrała dla Was testy jakichś innych produktów, to dajcie też znać koniecznie w komentarzach. Na dzisiaj to tyle, pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Pa, pa!